Wiesz, wtedy do niego podbiłem i mówię mu, wyłącz tą pralkę, no nie? Ale on mówi, nie, nie wyłączę. No i się z nim kłócę, nie wiem, z pół godziny. Nic z tej pralki wyłączyć. To w końcu otwieram tą pralkę, kiedy ona działa i sobie wyjmuję moją koszulkę. Co nie?
Ja też tak miałem wczoraj. Dokładnie to samo. Być czy nie być? Nie. Być czy nie być? Kurde. Być czy nie być? By.
Szefuncio, co, co ty robisz?
Zaprosili mnie do Bollywood, czajcie, będę występować w jakichś totalnych super filmach. Postanowiłem, że rzecz ujmując naturalnie trochę poćwiczę. I tak ćwiczę kwestię. Być czy nie być? Fajnie brzmi, nie? Fajnie.
Mm, tak, tak, wiadomo.
Dobra, to, a, to może skoro w Szefuncie występuje, będzie występować jakiś Bollywood i w ogóle, to może nagramy jakiś film właśnie, taki jakiś film akcji na naszym komisariacie.
O, o, no razem, razem, jakiś film o policjantach czy coś, co nie?
Tak, i wtedy Szefuncio będzie mógł poćwiczyć aktorstwo. No i dodatkowo my nie będziemy musieli pracować jako policjanci, więc też dla nas na plus.
Tak, tak.
Prawda, szalony?
Tak.
Co pan o tym sądzi? Tak, to jest rewelacyjny pomysł. Jutro punkt szesnasta się widzimy. No to cześć.
Okej, cześć.
No dobra, a co mamy dzisiaj robić? Dopiero jest ósma rano. Słuchaj, bo jakby my nie mieliśmy nagrywać filmu Superhero?
Nie wiem, ja myślałem, że będziemy nagrywać film o jakichś zdepresowanych celebrytach.
Szefuncio? No co?
No. No to szefuncie, co nagrywamy?
Wyobraźcie sobie, że jesteście dwoma najlepszymi kolesiami, ale zamykają wam komisariat, ponieważ w środku komisariata jest jakiś zły gościu, który chce zrobić napad na bank i ukradł komisariat. Wy musicie jesteście cholernie dobrymi kolegami i negocjujecie ze sobą, co teraz robicie. Dobra, to przygotuję kamerę. Uwaga, no to akcja.
O kurde. Zaatakowali nasz komisariat.
Kurde mać, niedobrze, bardzo źle. Chyba użyję mojej tarczy.
Ta.
Ale ja się nie chcę żegnać.
Musimy tam wejść.
Oni chcą zaatakować nasz komisariat. Ja się nie chcę żegnać. Nie.
Tak, moja praca jest ważna.
Myśląc o tobie, czuję błysk w oczach. Panowie, to nie ma tak wyglądać. To ma być takie... Tak wiecie, żebyście pokazali swój entuzjazm. Tak. Okej? Myśląc o tym, że musimy iść za...
Kurde, zaatakowali nasz komisariat.
Panowie, no, koncentracja. Jeszcze raz. Akcja.
Kurde, zaatakowali nasz komisariat.
Myśląc o tym, że będziemy musieli się pożegnać. Jest mi źle. Słuchaj, czy ty płaczesz?
Płaczę, płaczę.
Ja też.
Nie chcę się żegnać.
Ja też. No dobrze, no super.
Okej.
Fajnie było. Dzięki, że dobrze gracie.
Nie wiem, teraz coś mamy zrobić innego, jakąś kolejną scenę.
A, bo to nie koniec. Tak, teraz będziemy w, w tajnej kryjówce. Będziemy negocjować na temat kryjówki. No i trzeba będzie przegadać cały ten temat z całą, z całą ekipą. Macie, nie wiem, jakiś dom czy coś? Ja mam po dziadkach, ale zburzyli wczoraj. U, przykro. A ty, szalony?
No. Ja... Ja nie mam.
Kurde. Ja też nie mam.
No.
Mam pomysł.
Zatem Florian. Masz jakąś kryjówkę?
Co? Nie, nie, nie słyszę, kur... Kurwa, nie słyszę.
Kryjówkę.
Kurwa. Patrz, patrz, kaktusy. Kaktusy mam. Hej. Hej.
E, dobra. Zacznijmy od początku. Masz jakąś kryjówkę?
Hej. A, taboret mam, taboret, też taboret, taboret.
Mm, mm, nie. Kryjówkę.
Domówkę. U kogo?
Nie, nie. Florian, fl- skup się. Ma. Zatem...
Nie, nie, czekaj. Teraz.
Dobra. Masz jakąś kryjówkę?
Nie mam.
Ale jakbyś miał, to byśmy mogli coś zrobić.
Mów dalej.
Nie no, teraz nie.
O.
Teraz ty musisz mówić.
Tak.
Czyli masz kryjówkę.
A gdzie masz tę kryjówkę? Gdzie się znajduje?
W centrum. W centrum. No hej.
No hej, to ten. To zaprowadź po prostu do tej kryjówki, co?
Hej.
No to... No Florian nam dał kryjówkę.
Ale to, to jakieś pobojowisko jest.
Mamy kryjówkę, nie wybrzydzaj.
No właśnie, proszę nie wybrzydzać. Dobrze, jesteśmy teraz w kryjówce, wróciliśmy do tajnej kryjówki. Musimy przegadać całą sprawę z Bogiem mafii. To może, czekajcie, to może ja teraz ten, zrobię takiego lektora, lektora, dobra? I to tak wrzucimy do trailera. Dobra, no to ten, światła, a nie, nie trzeba, dobra, to akcja. Ekipa musiała pogadać z kierownikiem mafii. No dobra, kto jest kierownikiem mafii?
No ja. Hej.
E, jak długo pani tu siedzi?
No tak od całej rozmowy. A wy ile tu siedzicie?
No tak od początku rozmowy. Dobrze, dobrze, nie przedłużajmy. Wunch, ustaw się i teraz będziesz kierownikiem mafii, dobra? Kierownikiem... Chyba tym, bossem mafii. Chyba ja dobrze wiem, kierownikiem mafii będziesz. Ustaw się. No i światła, kamera, akcja.
Słuchajcie, chłopaki, musimy się spiąć.
Zaatakowali nasz komisariat. Nie wiemy, co robić. Co robimy? Wunch, ty pastwisko jebane, no mów, co robimy.
Ale nie wiem, co mówić.
Boże, jesteś kierownikiem mafii, nie wiesz, co masz robić. No, ekipa musi się spiąć, musi jakiś... No coś zrobić, no. Sama to...
Przecież, Wunch, ty powinieneś napisać scenariusz, a ja tak z dupy sobie wymyśleć, że on nakręcę, film będę fajny. Ogarnij się, człowieku. No.
Morda w dupę, akcja.
Eee. No, zaatakowali nas. Musi wejść z tupetem.
Ale ty się przestań śmiać, przestań, dla ciebie to jest śmieszne. Akcja.
Musimy wejść z tupetem, z podtupnięciem. Wiecie, co chodzi, chłopaki? Damy radę.
Szefuncio, bo jakbyś... Przestań trząść tą kamerą. Ze stresu. Jeszcze ze stresu. Stresuję się, dobra, jeszcze raz. Włącz akcja.
Dobra, kiwa, weźmiemy broń w dłonie. Ho, ho. Ale zrymowałem.
Włącz, wczuć się w rolę, no.
No przepraszam.
Akcja.
No co ja mam teraz mówić?
Kurwa. Dobra, jesteście teraz przed komisariatem, który jest zaatakowany. Musicie negocjować. Dałem wam bronię. A te bronie to prawdziwe.
Jezus!
Dałeś nam prawdziwe bronie? No, z magazynu policyjnego.
No.
Bezpiecznie na planie trochę, wiesz.
Morda w dupę!
No właśnie, wczuj się w rolę. No to akcja, kamera, światła, blask, radio.
Dobra.
Akcja. Ekipa jest przed budynkiem, musi wejść do środka.
Dobra. E, możemy wejść? Mamy broń. Nie!
Wunch! Miałeś powiedzieć, że chcecie negocjować.
A! Sorki.
Ekipa musi wejść do niepokojącego się budynku.
E, możemy wejść, mamy broń. Nie! Najpierw... Ne, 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 na, najpierw rozmowa! Rozmowę najpierw trzeba zrobić.
Co my z tą kobietą mamy?
Ach, te kobiety. <laughs>
No. To zróbmy już scenę, że po prostu tam weszliśmy.
Szmata.
Nie będzie negocjacji, dobra? Usuńmy te negocjacje. Ekipa wchodzi do niepokojącego się budynku. A nie, czekajcie, czekajcie, bo ja już to powiedziałem, coś innego. No to... No, światła, blaski, radio, akcja. Ekipa podoła zadaniu.
Kapcio, co ty robisz?
Chyba trzeba wezwać Avengersów.
Co teraz, kapitanie?
Um, niech Iron Man podoła zadaniu. Niech wysadzi rakiety. Hulk niech wszystko niszczy. On jest zawsze wkurzony. I ten. Czarna wdowa niech tam idzie, na motorze przyjedzie. Spider-Man sieciami zasieciuje wejście. Od frontu i fr we frontu. Avengers Assemble.
Szefuncio, dobrze było?
E, tak, myślę, że dobrze. To teraz chodźmy do kolejnego pomieszczenia. Skoro już weszliśmy i wbiliśmy, czas na kolejny etap. Drzwi są zabarykadowane.
No dobra.
Musicie wymyślić jakiś tekst podczas wejścia. Jaki macie pomysł?
Mm, nie wiem. Power Rangers?
Nie, mam lepszy.
Mm.
Wyjdziecie i powiecie hup.
Hup.
Nie, nie, nie. Hup. Nie, nie. To się mówi. Nie mówi się hup, tam nie ma h. Mówi się hup. Hup.
Ha.
Hop.
Nie, nie. Bez H, patrz. Łyp.
Hop.
Ale podkreśl tak bardziej ły. Łyp.
Hop.
Hup. Kurwa, szefuncio, bez H. Łyp. O tak, łyp. Spróbuj, szefuncio. Hup. Dobra, chłopaki, wbijajcie. Blaski, no, radio, akcja. No, no ale czekaj, no bo drzwi powinny być zamknięte. Drzwi powinny być zamknięte, przepraszam za strzał. Dobra, to teraz. Ekipa musi wejść do pomieszczenia pełnego terrorystów.
Hop.
Kurwa, miało być łup, ja pierdolę.
Sorry.
Zamknij to. Kamera, blaski, szata, akcja. Ekipa wchodzi do pomieszczenia pełnego terrorystów. Łup.
Dobra, co dalej, szefunciu?
No, przeszukajcie teren czy coś, no wiecie. A.
Dobra.
To kiedy? No, blaski, kamera, liście, akcja. Nie ma tu nic, widzę.
Zachodnicy gdzie? Up.
Słuchaj, mam pomysł. Co jeżeli wszyscy zostali już zamordowani?
No to chyba możemy wyjść.
Nie no, jak wyjść? No, jeszcze jeden pokój wam został do sprawdzenia. A, to wejść tam mamy? No, no tak.
Dobra.
Dobra, gotowy?
Uwaga.
Już? E, tak, dobra. E, ten, kamera, blaski, drzwi, szyby, akcja. Ekipa musi wejść do pokoju, który nie wiadomo, czy tam ktoś jest.
Hup!
O, siema chłopaki, fajnie, że wpadliście. No, to co, co tam u was ogólnie słychać?
Escobar, co tutaj robisz? Nagrywamy film.
Uuu, mogę wystąpić?
Yy, nie wiem, szefuncio!
Co?
Escobar może wystąpić?
No dobra. O, to będzie grać terrorystę.
Dobra, to, no to możesz, nie?
O. No to fajnie. Super.
No.
No to co no? Co, co, co mam, co mam grać? Co, co mam grać, szalony?
No nie wiem, grasz terrorystę.
A, no dobra.
Dawaj terrorystę.
Dobra. E, to kiedy zaczynamy?
Szefuncio, kiedy zaczynamy?
Kamera, kowadło, akcja. Hola, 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 nie możecie tutaj wchodzić, ponieważ to jest mój pokój. Wkradliśmy się na teren Escobara. A tak, ja mam wielkiego bara. Haha.
O.
Sprawiedliwość będzie wytoczona tobie. Nie poddamy się bez walki.
Nie. Walka to moje trzecie imię.
Nie poddamy się. Damy radę za wygraną.
Przestań strzelać. Nie wygrasz ze mną. Dobra, został wam teraz ostatni boss, jest na dachu. A będzie to.
Dobra, e, i co teraz?
No, przychodzisz tutaj, powiesz jakiś tekst czy coś, a ja ci powiem, że tak nie będzie, no cię... No, improwizacja, w filmach jest też improwizacja, Boże, no wyjdź i wejdziesz.
Dobra.
Dobra, kamera, szklanki, akcja.
Ahoj!
Ahoj, piracie, kamracie, myślisz, że wygracie, nie damy za wygraną, bo łapiemy szklanki łapaną. To nie był ten. I teraz, ahoj!
Hmm. Ej, co teraz, szefuncio?
Jestem kapitan Hak, miałem hak. A teraz umrzesz.
Oła, kurwa! Kurwa, szefuncio, postrzeliłeś mnie, pojebało cię?
No, a na filmach to co chwilę, na filmach to nawet ludzie umierają, więc ty się ciesz, że cię nie zabiłem, a nie.
Ła. Na filmach mają nieprawdziwe bronie, debilu. Och.
No i dobrze, a my mamy realistyczny. Boże, już mi się nie chce. Ja się nie chcę żegnać. Nie.
Tak, moja praca jest ważna. O kurde. Zaatakowali nasz komisariat.
Kurde mać, niedobrze, bardzo źle. Chyba użyję mojej tarczy.
Ta.
Jest mi źle. Słuchaj, czy ty płaczesz?
Płaczę, płaczę.
Ekipa musiała pogadać z kierownikiem mafii.
Słuchajcie, chłopaki, musimy się spiąć.
Zaatakowali nasz komisariat. Nie wiemy, co robią.
Dobra, chyba weźmiemy broń w dłonie. O, o, ale zrymowałem. Możemy wejść, mamy broń. Nie!
Ekipa podoła zadaniu. Iron Man podoła zadaniu. Hulk niech wszystko niszczy. Czarna wdowa niech tam idzie na motorze wszędzie.
Jaki samochód twoje. Sprawiedliwość będzie wytoczona tobie. Nie poddamy się bez walki.
Nie. Walka to moje trzecie imię.
Nie poddamy się, damy radę za wygraną.
Przestań strzelać.